I Bogu dzięki, że myśli Boże nie są takie jak nasze, ani drogi Boże takie jak nasze drogi, dlatego że nie daj Boże, żeby tak było. Nie tak widzi Bóg, jak widzi człowiek, dlatego że człowiek patrzy na to, co widoczne dla oczu. Bóg natomiast patrzy na serce i wnętrze człowieka. Bardzo zaczepne dzisiejsze fragmenty objawienia Ksiąg Świętych, dlatego że bardzo mocno, ale to bardzo mocno prowokują nas do myślenia i do działania. A bodajże ze dwa dni temu już otworzyłem fragmenty liturgii Słowa na dzień dzisiejszy, chociaż bardziej wprawni nauczyciele w Kościele mówią, że ksiądz się powinien zainteresować Słowem na niedzielę yy, już w poniedziałek. Ale gdybym to zrobił, to bym najprawdopodobniej zwariował. Dlatego, że nieustannie jedno słowo wracało do mnie od tych dwóch dni, nie dając mi spokoju, naprawdę nie dając mi spokoju. To słowo bezczynny. Kiedy, kiedy widzimy, bo przecież słuchając tego fragmentu Ewangelii Mateuszowej, słuchając widzimy Pana Jezusa nauczającego, który dwoi się i troi, żeby przybliżyć ideę, nawet nie ideę, to Królestwo Boże, niebo, to nie jest idea, a zatem ideologia, to rzeczywistość, która jest nam bliższa niż my sami sobie. Tak sam Chrystus powiedział, że Słowo Boże jest blisko nas, jest na waszych ustach. A dobrze wiemy, że od momentu zrealizowania się Bożej zapowiedzi, czyli od Bożego Narodzenia, Królestwo Boże nie jest poza nami, nie jest obok nas, ale jest w nas. Mało tego, każdy zna datę, powinien bynajmniej znać datę owego zaistnienia Królestwa Bożego w naszym ciele. To moment, kiedyśmy przez sakrament Chrztu Świętego zostali wszczepieni w olbrzymi organizm, który nazywa się mistycznym ciałem Chrystusa na ziemi, czyli Kościołem. Bo Kościół to nic innego jak tylko i wyłącznie Królestwo Boże pośród nas i w nas.
Kiedy przyglądamy się temu bardzo, bardzo plastycznemu obrazowi zaangażowanych w winnicy Pańskiej, jeśli chodzi o pracę, no i właśnie tak jak to czasami mieliśmy okazję przyglądać się, mój Boże, klasyce studium nad polskim charakterem. Chodzi mi o serial nie plebania, ale ranczo, tam na tym rynku, przy sklepie, no właśnie byli czekający na to, że Syn Człowieczy przyjdzie w chwale. Cały czas, no właśnie z mózgotrzepem w dłoni. Chodzi o tych stójkowych, siedzących i z imienia i z nazwiska to ja ich naprawdę nie wspomnę, ale jeśli ktokolwiek raz, bynajmniej chociaż jeden odcinek, no właśnie tego mrożącego krew w żyłach serialu o polskim charakterze oglądał, to wie, o kim mowa. Bezczynni, bezczynni. Ale ten obraz wyciąga jednocześnie również takie wielkie wydarzenie, jakim była elekcja kardynała Józefa Ratzingera na kolejnego następcę świętego Piotra na urzędzie Piotrowym w Kościele, kiedy on w czasie swojej inaugurującej pontyfikat mszy świętej wypowiedział takie bardzo piękne, jednocześnie głębokie, proste, ale głębokie słowa, że no Chrystus, Bóg, kardynałowie wybrali na tym konklawe skromnego robotnika w winnicy Pańskiej. Skromny robotnik w winnicy Pańskiej. Słowa będące jakby przedłużeniem tego fragmentu Ewangelii według świętego Mateusza. Kościół to winnica Pańska. I niejednokrotnie, mój Boże, świat rzeczywiście dopomina się no, naszej bardzo jasnej deklaracji, kim jesteśmy. To tak jak było na dziedzińcu u Piłata, kiedy słudzy Piłatowi zadawali pytanie: i ty jesteś jednym z nich. Znamy dobrze odpowiedzi świętego Piotra, wówczas udzielone światu, który go pytał, czy, czyj on jest, do kogo on należy, kogo jest wyznawcą i kogo jest uczniem. Tak również i w odniesieniu do każdego z nas wielekroć w ciągu, w ciągu dnia. Świat, życie, pojedynczy człowiek i całe społeczności Domagają się właśnie takiej właśnie naszej autodeklaracji, kim jesteśmy. Padają przeróżne odpowiedzi, że są ludzie wierzący i niepraktykujący, że są praktykujący, że są wierzący, a i praktykujący, że są niewierzący, czyli tak na dobrą sprawę negujący prawdomówność Boga, bo tu również trzeba zdać sobie sprawę z tego, kim, z kim mamy do czynienia albo co deklarujemy w momencie, kiedy mówimy o sobie albo o innych, że ktoś jest niewierzący albo że ja jestem człowiekiem niewierzącym Jezusowi Chrystusowi. To ni mniej, ni więcej, a znaczy to tyle i aż tyle, że człowiek neguje tę prawdę, że Bóg jest prawdomówny. Czyli twierdzi, że Bóg jest kłamcą. Zresztą, kiedy pogrzebiemy odrobinkę w tekstach objawionych, to w pierwszym liście świętego Jana Apostoła jest również wyjątkowo takie ciekawe, no i, mój Boże, prowokujące do, do działania, jeśli chodzi o osobę własną albo kogokolwiek innego. Jeśli ktokolwiek z was twierdzi, że grzechu nie ma, to uwaga, samego siebie oszukuje i z Boga czyni kłamcę. Coś okrutnego. Zawartość taka jakościowa, treściowa tej wypowiedzi świętego Jana Apostoła, który, mój Boże, bądź co bądź jednak przecież mówił z natchnienia Ducha Bożego. Jeśli ktokolwiek z ludzi twierdzi, czy ktokolwiek z was, z was tutaj również, z tej strony ołtarza też, jeśli ktokolwiek twierdzi, że grzechu nie ma, że jest pozbawiony grzechu, to uwaga, samego siebie oszukuje i z Boga czyni kłamcę. Ale tak spoglądając, mój Boże, no właśnie na współczesne oblicze Kościoła Świętego, no wcale nie mała w nim część właśnie takich bezczynnych, o których dzisiejsza Ewangelia no właśnie trąca. Bezczynny. Ochrzczony bezczynny. Bezczynny wyznawca Jezusa Chrystusa. Bezczynny, nie bezczelny, bezczynny, czyli niezaangażowany. W jakim wymiarze? No nie da się, nie da się być w Kościele Chrystusowym. Uwierzcie mi, naprawdę nie da się. Bez względu na to, czy to będzie dotyczyło uczestników służebnego kapłaństwa, czy będzie to uczestni-, dotyczyło uczestników no, tego powszechnego kapłaństwa wynikającego z faktu zanurzenia w męce śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa w sakramencie Chrztu Świętego, nie da się być w Kościele.
Jeśli nie dotarło do naszej świadomości to, co wychodzi z ust Jezusa Chrystusa tuż, tuż przed wniebowstąpieniem, a co jest bądź co bądź adresowane właśnie do nas, Jego uczniów w dwudziestym pierwszym wieku. A co Pan Jezus mówi? Idźcie na cały świat. Idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Skarby, i to jest zakres naszych obowiązków. Pytanie, czy można być tu bezczynnym? To pytanie, które tylko i wyłącznie no, może mieć jedną odpowiedź: nie. Jeżeli mamy również w świadomości i w pamięci to, że te słowa wypowiada do nas Bóg człowiek, to jednocześnie to zlecenie Chrystusowe staje się dla nas prawem Boga bezdyskusyjnym. To znaczy takim, które nie może być nigdy przez nikogo i nigdzie zakwestionowane. A co dalej idzie? Nie ma takiego człowieka, nie ma takiej władzy na świecie, która mogłaby nas dyspensować z tego obowiązku, to znaczy, która by nam pozwoliła no właśnie zająć takie bardzo wygodne miejsce w Kościele, które się nazywa yy, no, wspólnota bezczynnych. Zresztą tak patrząc troszkę na Kościół, oczywiście nie nasz, dlatego że u nas nie ma tego typu yy, yy, no, osób, ale taką największą grupą, mój Boże, wspólnotą w Kościele to jest wspólnota bezczynnych, którzy nie jeden dzień czekają, ale czasami trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat bez najmniejszego zaangażowania. W co? No właśnie w to jedno. Uczyć w imię Trójcy Przenajświętszej, Ojca i Syna i Ducha Świętego. I dzisiejszy fragment objawienia, jeszcze raz powtarzam, to jest światło, które rozprasza mroki naszego myślenia. No właśnie te nasze myśli, często tak bardzo dalekie od Boga, czasami Mu nawet i wrogie w nas. Chociażby taka pokusa bycia bezczynnym w Kościele. Ono dzisiaj absolutnie zostało rozwiane.
I domaga się jednocześnie, mój Boże, no takiej głębokiej refleksji i samooceny, w jaki sposób, w jaki sposób angażuję się w aktywność mistycznego ciała Jezusa Chrystusa na tej ziemi. Ile osób w moim gronie, takim codziennym, nauczyłem chociażby jednego zdania z modlitwy Ojcze Nasz. To nie są rzeczy naprawdę nieważne. Uwierzcie mi, że w momencie, kiedy staniemy przed obliczem Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, Sędziego, to On mnie zapyta, a gdzie są twoi parafianie z Gwiaździstej? Ale wszyscy, nie tylko ci, którzy są tu w Kościele. Co zrobiłeś, żeby ich pozyskać dla mnie? Ilu nauczyłeś modlitwy Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario, wyznania wiary? Ilu nauczyłeś dekalogu? Ilu nauczyłeś, że pierwszym i najważniejszą normą życia jest przykazanie miłości wobec Boga i wobec człowieka? Ale uwierzcie mi, że również każdą i każdego z was Chrystus zapyta dokładnie o to samo. Dlaczego? No dlatego, że wszyscy jesteśmy przez Chrystusa już nie tylko zaproszeni do działania, ale wszyscy przez Niego zostaliśmy zaangażowani w wielkie dzieło odkupienia człowieka, zbawienia człowieka. Niektórzy, mój Boże, kiedyś nazywano ich heretykami, czyli tymi, którzy są wyznawcami błędu i którzy tak, a nie inaczej podchodzą do osoby Najświętszej Maryi Panny, przez gardło im nie przechodzi taki tytuł, że jest ona razem ze swym Synem w tajemnicy jedności między Najświętszą Maryją Panną a Jezusem, Chryst- a Jezusem Chrystusem, jej Synem, że ona również jest współodkupicielką rodzaju ludzkiego. Ale przyrzekam wam, że wszyscy tu siedzący w tej świątyni mamy również swoje zadanie w dziele odkupienia świata i my również, tak długo, kiedy żyjemy w jedności z Chrystusem, jesteśmy współodkupicielami rodzaju ludzkiego. Ale uwaga, jeśli jesteśmy czynni w tym dziele.
Dlatego nadstawmy wrażliwości naszego umysłu od dnia dzisiejszego i zauważmy Chrystusa, który wielekroć podchodzi do nas z propozycją pracy, który proponuje nam no właśnie aktywność w Kościele na równych, na różnych, w różnych wymiarach. Przede wszystkim takich, które są określone przez nasze obowiązki stanu, obowiązki zawodowe. Zresztą również i nasza codzienna aktywność taka zawodowa jest przestrzenią, w której nie może nie być obecna Ewangelia, światłość Ewangelii. Jeden z ludzi naprawdę nieprzeciętnych w naszym gronie, święty José Escrivá de Balaguer, założyciel Opus Dei, zwykł do swoich synów i córek wypowiadać takie bardzo, naprawdę bardzo mądre i ambitne słowa. Pamiętaj, że wszystko to, co robisz, rób tak dobrze, żeby nikt nie musiał tego po tobie poprawiać. A wówczas będzie to najlepszym dowodem na to, że jesteś uczniem Jezusa Chrystusa. Nic dodać, nic ująć, jeśli chodzi o tę kwestię, która dzisiaj jest trącona tym jednym słowem: bezczynność. Bezczynność. Obyśmy byli ludźmi, którzy są no właśnie uwolnieni od tego nieszczęścia bycia bezczynnym w winnicy Pańskiej.